Ostrovia w P G E Ekstralidze? Tak, tylko w P G E Ekstralidze U dwadzieścia cztery. Nie mam na razie wiadomości, czemu Ostrovia jest w P G E Ekstralidze U dwadzieścia cztery. Teraz czas na wyniki. Motor Lublin pokonał na wyjeździe Spartę Wrocław pięćdziesiąt pięć trzydzieści pięć. Panicz pojechał do szpitala. Najlepszym zawodnikiem był Fienhage. Ostrovia Ostrów wygrała z G K M Grudziądz czterdzieści siedem czterdzieści trzy. Najlepszym zawodnikiem był Mathias Nielsen i Kacper Pludra. Stal Gorzów wygrał z Włókniarzem Częstochowa sześćdziesiąt dwa dwadzieścia osiem. Najlepszym zawodnikiem był Oskar Paluch i Jasiński. Apator Toruń pokonał Unię Leszno czterdzieści siedem czterdzieści trzy. Najlepszym zawodnikiem był Krzysztof Lewandowski i Hubert Jabłoński.